Dzień dobry. Jak radzić sobie z trudnymi fragmentami Biblii? Biorąc pod uwagę to wszystko, o czym mówiliśmy do tej pory, odpowiedź jest prosta. Stosować właściwe zasady hermeneutyki, czyli interpretacji Pisma Świętego. Mówiliśmy o nich przez ostatnich jedenaście odcinków. W odcinku szóstym znajduje się zestawienie tych dziesięciu, moim subiektywnym zdaniem, najważniejszych, ale tak naprawdę warto wysłuchać wszystkich odcinków, dlatego że w każdym z nich znajdziecie jakiś aspekt, jakiś szczegół, który, wierzę, będzie pomocny. Ja w swoim osobistym i wieloletnim już studium Biblii, a także w jej nauczaniu, staram się stosować te zasady i uwierzcie, to działa. Cały czas też uczę się i odkrywam nowe rzeczy. To prawda, że w Biblii są trudne miejsca, ale trzeba sobie również powiedzieć, że są też miejsca łatwe. Jestem zwolennikiem uniwersalnego charakteru Biblii, a to oznacza, że w swoim przekazie jest ona dostępna dla każdego. Jej celem nie jest zakrywanie przed ludźmi podstawowych prawd i zasad życia i zbawienia, ale właśnie ich objawianie. A to oznacza, że każdy bez wyjątku człowiek, niezależnie od swojego poziomu intelektualnego, jest w stanie spotkać się z Jezusem i przyjąć z Jego rąk zbawienie. Są oczywiście ludzie, którzy mają nieprzeciętne umysły, znający oryginalne języki biblijne, posiadający rozległy warsztat poznawczy, doskonałą pamięć, umiejętność analizowania i wyciągania wniosków. Dla nich czytanie Biblii będzie zapewne niesłychanie fascynującym, intelektualnym przeżyciem i odkrywaniem coraz to nowych i głębszych obszarów, które z kolei być może nie mają takiego znaczenia dla prostego człowieka posiadającego tak zwaną właśnie prostą wiarę. Czasami spotkanie się takich ludzi w społeczności Kościoła może być nie lada wyzwaniem, bo ta przepaść poznawcza może prowadzić do nieporozumień.
Patrząc jednak na konkretne przykłady z życia Pana Jezusa i Jego spotkań, rozmów z ludźmi, mamy przykłady takich ludzi, którym wystarczało odpowiedzieć na proste wezwanie Pana Jezusa: pójdź za mną, lub podjęcie decyzji wiary takich jak łotr na krzyżu. Ale z drugiej strony mamy też takich ludzi jak Nikodem, którzy potrzebowali głębszego namysłu i dyskursu, aby przyjąć Ewangelię. Podsumowując więc tę część mojej refleksji, to prawda, że są w Piśmie Świętym rzeczy trudne, ale też prawdą jest, że w Biblii jest znacznie więcej tekstów, fragmentów i historii, które po prostu prowadzą do Chrystusa i zbawienia. Są to moim zdaniem rzeczy osiągalne i zrozumiałe dla każdego człowieka, dla każdego, kto tylko chce i pragnie. No właśnie, jeśli już mówimy o tym chceniu i pragnieniu, ważne jest tak zwane nastawienie. Nie na darmo w wypowiedziach Pana, Pana Jezusa mamy takie frazy jak kto szuka, kto pragnie, kto uwierzy. Nie na darmo też apostoł Paweł radzi, aby należycie wykładać słowo prawdy, aby unikać niepotrzebnych sporów o słowa i terminy. Wielką wartością jest przy tym szczerość i uczciwość w stosunku do siebie samego. W mojej pracy duszpasterskiej spotykam dwie kategorie ludzi. Takich, którzy czytają pilnie Pismo Święte i na jego podstawie wyciągają wnioski i oceny innych osób, zjawisk czy instytucji. Najczęściej są to wnioski bardzo negatywne i osądzające, przy jednoczesnym braku krytycyzmu w stosunku do samego siebie. Druga kategoria ludzi to osoby wyciągające wnioski w stosunku do samych siebie, otwarte wobec innych, empatyczne i rozumiejące, że inni mogą mieć takie same, a nawet większe problemy. Oczywiście u jednych i drugich możemy znaleźć skrajne postawy. Samozadowolenie, perfekcjonizm, pewność siebie z jednej strony, a z drugiej strony zbyt niska samoocena, a nawet niskie poczucie wartości.
Biblia dość jasno rozstrzyga tę kwestię. Mamy być uczciwi względem siebie, pokorni, szczerzy, empatyczni i miłujący jedni drugich, a jednocześnie posiadać wysokie poczucie swojej wartości, płynące z faktu, że zostaliśmy uznani za Boże dzieci, mające w oczach Boga tak wielką wartość, że postanowił oddać za nas swoje życie. W kwestii interpretacji Biblii ta uczciwość i szczerość, ta pokora pozwala mieć odwagę do przyznania się do swoich błędów interpretacyjnych, czy w dyskusji z osobami niepodzielającymi naszego zdania przyznanie się, że po prostu nie znamy odpowiedzi. To może wydawać się dziwne, ale jednym z moich ulubionych tekstów są słowa apostoła Pawła z pierwszego listu do Koryntian, rozdział trzynasty i wiersz dwunasty. Cytuję: Teraz bowiem widzimy jakby przez zwierciadło i niby w zagadce, ale wówczas twarzą w twarz. Teraz poznanie moje jest cząstkowe, ale wówczas tak, jak jestem poznany. Ja akurat dzięki takim słowom czuję się pewnie. Znam swoje miejsce we wszechświecie. Wiem, że jestem stworzeniem i dostąpiłem niesamowitej łaski, że mogę choć dotknąć, choć przybliżyć się do absolutu, stąpać po ziemi świętej i doświadczać rzeczy, których tak naprawdę nie mogę pojąć. To cząstkowe poznanie daje mi również prawdziwe zadowolenie, że z Panem Bogiem nie można się nudzić, że nigdy nie powiem dość, już wszystko wiem, albo znudziło mi się już to. Nic nowego w tej Biblii i chodzeniu z Bogiem już nie odkryję. Właśnie ta cząstkowość i widzenie jak w zwierciadle uczy mnie również, że wcale nie muszę widzieć i wiedzieć wszystkiego. Uczy mnie to więc pokory i uniknięcia wpadnięcia w pułapkę nieomylności i arogancji. Dość wiele już takie postawy wyrządziły krzywdy chrześcijaństwu i doprowadziły do pomnożenia się grona ateistów.
Słowa z kolei, że przyjdzie taki dzień, gdy ujrzę to wszystko twarzą w twarz, zachęcają mnie do oczekiwania na ten wielki dzień zbawienia, gdy przez całą wieczność będę mógł nie tylko uczyć się i rozwijać u boku swojego Zbawcy, ale też weryfikować te wszystkie swoje ziemskie i ludzkie poglądy na temat Boga i samej Biblii. Piękne w studiowaniu Pisma Świętego jest to, że możemy i powinniśmy się modlić o mądrość i zrozumienie, po to, aby ten sam Duch Święty, który inspirował pisarzy Biblii, dotknął i mnie. Sprawy duchowe należy duchowo rozsądzać, więc ten sam Duch musi dotknąć i mnie, aby po takim studiowaniu Pisma Świętego nie tylko znaleźć Bożą odpowiedź, ale i spotkać się z innymi ludźmi, którzy doświadczyli tego samego. I teraz tworzyć z nimi prawdziwą wspólnotę ducha. Pojawiają się w tym wszystkim oczywiście chwile zwątpienia, bo żyjemy w świecie raczej nie idącym za wartościami, które znajdujemy w Biblii. Wszystko wokół jest mocno sekularyzowane, a biblijne chrześcijaństwo nawet wyśmiewane i wyszydzane. Dlatego Boże wezwanie do wytrwałości jest tu niesamowicie istotne. Marcin Luter, ten pobożny mnich z zakonu Augustianów, w swoich szczerych poszukiwaniach Boga znalazł pewnego razu przykutą łańcuchem do ściany jednej z cel klasztornych Biblię. I zaczął ją czytać i odkrywać. Gdyby nie jego wytrwałość, taki zdrowy upór i konsekwencja, nie mielibyśmy dzisiaj tych pięciu słynnych sola. Sola scriptura, sola fide, sola gratia, solus Christus, soli, soli Deo gloria, czyli tylko Biblia, tylko wiara, tylko łaska, tylko Chrystus, tylko Bogu chwała. Jego zdecydowanie i wytrwałość odmieniły na zawsze losy tego świata. Podobnie jak zdecydowanie, wytrwałość, odwaga, konsekwencja i przede wszystkim miłość dały światu nadzieję poprzez przyjście na ten świat Mesjasza w osobie Jezusa Chrystusa.
Wytrwałe studiowanie Biblii z modlitwą, wiarą, nadzieją i pokorą utwierdza mnie w przekonaniu, że mój los i losy życia każdego z Was znajdują się w pewnych rękach.